Witam was wszystkich w dzisiejszym odcinku. Odblokujemy sobie wszystkie hipery. Odcinka nie było 150 dni, jak sprawdzam, jak nie dłużej. I witam jeszcze raz wszystkich was tutaj zgromadzonych na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj legendarny, można powiedzieć, moment, bo no odbieramy wszystkie hiperki. Jeszcze kiedyś tam, może rok temu film był, gdzie tutaj wszystkie na 11 poziom odblokowywałem, a teraz wszystkie hiperki. Mam tutaj 16 tysięcy, brakuje mi 4 tysięcy monet, więc tutaj sobie może najpierw otworzymy legendarnego Star Dropa. Może jeszcze hiperka wyleci? Nie, ale skinek spoko. Skin wyleciał i to jeszcze ładny, i to jeszcze ładny. Mogę w sumie wyposażyć go, bo jest spoko. Dobra, odbieramy punkty tutaj takie, tutaj takie, no to boli akurat, ale czego się oczywiście nie robi na odcinek. W sumie właśnie mogę wam pokazać zaraz moje konto, co się zmieniło, bo osoby, które mnie nie mają w znajomych i tutaj też live'ów nie oglądają, no to nie wiedzą, jak się tutaj oczywiście moje konto zmieniło, więc zaraz to zrobimy. A na początek tutaj odbieramy 1000, ok, to już zostawiamy, nie ruszamy tego. I mamy 21 tysięcy monet. Idziemy, zjeżdżamy tutaj oczywiście. Albo nie, dobra, dobra, jednak otworzymy może na początek sobie 3 tylko. Do GG nie ma, jak coś na razie, więc no. Dobra, otworzymy sobie najpierw 3 do J-Jonga. Oto taka piękna tu poleci do Aliego. Poleci taka tutaj sobie, ale 150 dni bez odcinka, no to naprawdę bardzo, bardzo długo. I polecimy do Angelo. Zostanie do 8-bitowca, tak? Tak, okej. No i dobra, tak się konto zmieniło, takie oto profilowe, tutaj wszystko inne. Prestiż, nie wiem, był chyba już prestiż pokazany, tak mi się wydaje. 3 na 3 tyle, 50 tysięcy rekordów, klubik właśnie. Nie wiem, czy przed rozpadem, czy po rozpadzie był nagrywany ostatni film, ale się rozpadł, ale powrócił w innej trochę wersji. Więc no, co tutaj jeszcze jest? Znajomych, nie wiem, czy jest sens pokazywać, ale pokażę po prostu tak o. No karnet przed chwilą skończyłem, no i właśnie wyleciał z legendarnego hiper. No i stwierdziłem, że nagram taki odcinek. Ostatnie 6000 monet mam. Takie gemy, nie wiem, co jeszcze wam mogę pokazać. No, rankedy się akurat nic nie zmieniły niestety. Ale no, otwieramy ostatniego legendarnego, znaczy, nie wiem, co ja gadam, dobra. 150 dni bez odcinka, okej? Live'y były, ale też już chyba 60 dni nie było, więc dobra, oficjalnie otwieramy 8-bitowca. Kupujemy i takim sposobem mamy wszystkich na hiperowe te moce, więc dobra. No nie wiem szczerze, czy coś tutaj można grać jeszcze w sumie. Dobra, jedną rundkę.
Mogę w sumie wyjaśnienie zrobić, czemu odcinków nie było, bo straciłem motywację, to jest po pierwsze. No nie chce mi się nagrywać tych odcinków, szczerze nie wiem, czy będzie powrót, nie ma dosłownie z czego, teraz jest coś innego, ale no nie wiem, czy to, kurde, nagrywać, bo nie wiem po prostu. Mam jakieś tam inne plany, ale nie wiem tak szczerze też, czy one wypalą, raczej szczerze według mnie nie, więc może być średnio, ale zobaczymy. Zobaczymy, co będzie w przyszłości. No nie chcę tego kanału też porzucać, bo to naprawdę bardzo długa historia. Więc no, dobra, okej, nie zabijemy go, ale się udało już tym. Może tam jeszcze Bo dostanie. Przegrywamy na razie, przegrywamy nieładnie. Dobra. Może będzie kiedyś odcinek, na przykład w lutym, bo <laughs> dobra, nie przetrwa to na 100%. Zrobiliśmy jakąś tam drużynę KWP Esports i może będzie coś z tego, ale oj Boże, nie w tą stronę. Może coś będzie, może zrobimy z tego konta. Nie, no dobra, to nie ma sensu. Mówiłem, że odcinków już też nie będzie z BS-a, ale no pół roku prawie można chyba coś zrobić, no wypadałoby. No dobra, pół roku to będzie za miesiąc. Niecały już, ale no jest blisko, jest blisko. Dobra, Frank widzę nie dostanie, ajajaj. No i przegrywamy to zaraz. Nie wiem, otworzyli mapę i nie podoba mi się to. A jeszcze w ogóle zepsułem, mogłem hiperkiem polecieć, a nie. Okej, dobra, bity jest. Okej, tam jest Frank, tutaj ten. No więc, no wyjaśnienia w sumie słabe, ale jakiekolwiek. Czy będzie jeszcze jakiś odcinek, szczerze nie wiem. Znaczy z BS-a kiedyś na 100% będzie, ale czy w najbliższym czasie na przykład, czy jakiś może daily na pewno nie, ale no, musiałem odcinek zrobić, musiał jeszcze w tym roku się pojawić. Na 2026 plany jakie mam? <laughs> Nie wiem, więc no. Okej, dobra, nie wygrywamy jeszcze, ale teraz pójdzie hiperek i może to coś da. Może to coś da. Więc no tyle z wyjaśnień. Planów nie mam. Może żeby jeden odcinek powstał, nie no. 2026 comeback, comeback. Może nie, ale nie wiem. Najgorsze jest te robienie miniatur. Znaczy miniaturki jeszcze nie, ale montowanie. Ale montowania też na pewno nie będzie teraz. Nie będzie montowany ten odcinek, bo po prostu nawet nie umiem. Próbowałem coś montować ostatnio i nic nie szło. Nic nie szło dosłownie. I wygraliśmy, nice, dobra. No to to by było na tyle. Jakie staty zrobiłem? Pewnie słabe.
Najwięcej obrażeń chociaż. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję, że tutaj oglądaliście ten dzisiejszy odcinek po takim długim czasie. Ciekawe jak aktywność, zawsze było 200 jakoś tych wyświetleń. Pewnie teraz będzie 50, ale cóż, życie. Live'y czy będą? Może, ale nie obiecuję. Dobra, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. No i co? Siema!